Samorządowy Kongres Gospodarczy i drugie Forum Regionów Trójmorza to niezwykle ważne wydarzenie, które myślę odbije się szerokim echem w naszym regionie, w regionie Europy Środkowo-Wschodniej. W tym czasie, dwudziestego dziewiątego trzydziestego czerwca w Lublinie dyskutować będą przedstawiciele, liderzy polityczni, samorządowi, gospodarczy państw Trójmorza. Będą rozmawiać o gospodarce, o perspektywach rozwoju i o wspólnych inicjatywach, które połączą nasze kraje i regiony w tej części Europy. W trakcie tego kongresu będzie również podpisana deklaracja lubelska, która stanie się takim fundamentem wspólnych działań w przyszłości. Myślę, że warto śledzić dyskusje, warto śledzić wystąpienia zaproszonych gości, śledzić panele. To będzie ważne wydarzenie, twórcze i dające rzeczywiście dobre perspektywy na następne lata. Zapraszam na dwudziestego dziewiątego trzydziestego czerwca do Lublina.